W Piśmie Świętym. Zapowiedziało ono straszliwą walkę między mną, niewiastą obleczoną w słońce, a czerwonym smokiem, szatanem, którego udało się zwodzić wielu błędem ateizmu. Pismo zapowiedziało też walkę aniołów i moich dzieci ze stronnikami smoka, prowadzonymi przez zbuntowanych aniołów. Zwłaszcza moje całkowite zwycięstwo zostało wyraźnie zapowiedziane. I teraz uwaga, wy, moi synowie, zostaliście wezwani, by przeżyć te wydarzenia. Teraz powinniście o tym wiedzieć, aby świadomie przygotować się do bitwy. Jaka jest ignorancja wśród nas? Wszystko będzie dobrze. Nie ma się co przejmować.